Siema, dzisiaj będziemy sobie grać w Brawl Starsa. Możecie ocenić moje konto. Tu mam Spike'a, tyle skinów. Tu straciłem na Mortisie pucharki. Na Cordeliusa nie, nie, jeszcze nie wbijałem. Ja tutaj wbijam sobie wszystkie postaci na piętnastą. Nie wychodzi mi za bardzo. Ale gramy. W ogóle bardzo bym chciał chociaż z pięć może subskrypcji jakoś, bo w ogóle jeszcze mam tylko jednego subskrybenta, który jest tylko mój moim kolegą, więc no no i no i zginąłem, super. Aha. Co się dziwić, Jessie była w moim teamie. Wezmę sobie Spike'a, może nadrobię. Bo już trochę postraciłem tych pucharków. No i z Dynamike'iem gram, no super. Nie mówię, że Dynamike jest słaby, tylko po prostu na tą mapę. Taki se.
Dobra, drugie miejsce. Nadrobione Dynamike. Ale tu już gorzej. Dobra, gramy kolejną. No, no i super. Ale zadanko zrobione. Okej, to gram kolejną rundę. Nie no, ja z debilami gram. Edgarem nie będę grał. Kurde, ciężko to wybrać. Poczekajcie. Dobra, zdecydowałem się na szelkę, więc zaczynamy. Nie no, kolejny... Kim ja mam grać, żeby wreszcie nadrobić te pucharki? Ja nie mogę. Kim mam grać wreszcie? Nie wiem, zagram sobie ten Rico, ale jak przegram, to jest moja ostatnia runda po prostu. Nara.